10 kwietnia 2023 roku. To właśnie wtedy założyłem mój kanał, a to oznacza, że dzisiaj są urodziny. Więc jeżeli szukasz kodu, jeżeli szukasz architektury, jeżeli szukasz tego typu rzeczy, to sorry, ale nie dzisiaj. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, w jaki sposób robię Lenkowski.net, w jaki sposób robię rzeczy, które tworzę, więc jeżeli nie lubisz mojej autopromocji, to koniecznie wyłącz ten film i zerknij w treści związane z wiedzą, którą się dzielę. Natomiast jeżeli interesuje Ciebie to, dlaczego robię to, co robię, jak robię to, co robię, czego przez ten rok nauczyłem się o budowaniu marki osobistej, ale również i o tym, jak kręcić filmy, jak to technicznie robić, to właśnie o tym porozmawiamy w tym odcinku. Serdecznie Cię do niego zapraszam. Już od dawna chodziła za mną koncepcja robienia filmów, ale musiałem się do tego mentalnie przygotować i dużą moc dało mi pewne szkolenie, na którym byłem. Tam zorientowałem się, że muszę troszeczkę siebie na nowo zdefiniować.
No właśnie. Kim ty w ogóle, kurwa, jesteś, pajacu?
Na pewno jestem programistą. I to dobrym programistą. Programuję od ponad 12 lat, komercyjnie od ponad 17 lat, niekomercyjnie, w wielu językach, choć PHP przypadł mi akurat najbardziej do gustu i w tym jestem dobry. Jestem architektem niekiedy, ale nie takim, wiecie, papierowym, tylko takim bardziej rozkminiającym pewne rzeczy. No i lubię interesować się czystym kodem, lubię sprawiać, żeby oprogramowanie było rozwijane w fajny, efektywny sposób, żeby nie zostawiać za sobą paździerzu, choć uważam, że czasem paździerz jako proof of concept jest tym właściwym wyborem. Natomiast zastanawiałem się, co mnie kręci jeszcze. Chciałem znaleźć coś dodatkowego, coś, co będzie trochę odskocznią od pracy, a troszeczkę będzie czymś, co sprawi mi radość. I dołączyłem do hakersów. W hakersach uczyłem dzieciaki Scratcha. Zajęło mi to jakieś półtora roku, po czym później dostałem propozycję od swojego szefa, żebym wykładał we Wrocławiu. Prowadziłem tam Introduction to Software Engineering, Introduction to Programming i jeszcze jedne zajęcia, a co to było? WWW Applications oczywiście. No właśnie. I to mnie natchnęło do tego, że skoro uczę ludzi podczas takich sesji live, to może dobrze by było zacząć robić coś publicznie. Nie po angielsku, ale bardziej po polsku, nie w różnych technologiach, ale konkretnie w PHP, bo tego na YouTubie mi brakowało. Oczywiście jest jeden świetny kanał Kodlo, jeśli o nim jeszcze nie słyszałeś, to koniecznie tam zajrzyj. Natomiast w zasadzie poza nim ciężko mi powiedzieć, kto zajmuje się promowaniem PHP, a uważam, że to jest świetna technologia i to, że teraz wszyscy mówią o JavaScriptie, to wszystko wynika z marketingu. Ja zresztą nagrałem o tym film. Ale jest mnóstwo osób, które siedzą w PHP i chcą się rozwijać. Jeżdżą na konferencje takie jak PHPCon, PHPers czy jakiekolwiek inne i uczą się, są ciekawi tego, co wychodzi, tego, co się dzieje. I stwierdziłem, to do mnie pasuje, to jest zgodne z moim idee i właśnie to chcę robić. Stwierdziłem, że moja marka mogłaby się właśnie opierać o polskie tworzenie czegoś w rodzaju nie bootcampu, ale czegoś takiego po bootcampie. Czyli jeżeli ja się czegoś nauczę, już umiem jakieś podstawy programowania, to chciałbym iść dalej i chciałbym doszlifować swoją wiedzę. Być może nawet jestem w stanie znaleźć tą pierwszą pracę, ale z drugiej strony być może lepiej by było, żeby ktoś pokazał mi jakieś ciekawe zagadnienia, które nie będą ekstremalnie trudne, które nie będą ekstremalnie zaawansowane, tylko będą dla takich, powiedzmy sobie, midów, którzy chcą awansować. I w ten sposób w głowie zrodził mi się pomysł stworzenia cyklu szkoleń, który nazywałem od juniora do seniora. Pomyślałem sobie o wszystkich rzeczach, które były mi potrzebne do tego, żebym był tu, gdzie jestem. O całej wiedzy, którą do tej pory udało mi się zgromadzić i która faktycznie miała takie, wiecie, kamienie milowe w moim życiu, żebym mógł być dalej. Zrozumienie DDD, zrozumienie na początku oczywiście Solida, wzorce projektowe, czyli kurs, nad którym pracuję dzisiaj, ale też odpowiednia komunikacja z klientem, odpowiednie organizowanie pewnych rzeczy, to też jest niezwykle potrzebne do tego, żebyś tworzył działające, sensowne i ciekawe oprogramowanie. Ten film, który na samym początku podskoczył, to był właśnie film o MVC i o tym, że to nie do końca jest architektura, no bo faktycznie nie jest to architektura. I spowodował on lawinę, może nie tyle hejtu, co komentarzy, które no, często się ze mną nie zgadzały, co jest totalnie akceptowalne. Ale zastanówmy się, jeżeli wchodzimy na tematy troszeczkę bardziej kontrowersyjne, to wiadomo, że znajdą się takie osoby, które strasznie będą chciały tego bronić. Dla mnie to dobrze, bo dla mnie to zasięgi, dla mnie to nowi ludzie w kanale, nowi ludzie, którzy się zgadzają lub nie zgadzają, ale ludzie, z którymi warto dyskutować, bo mają coś ciekawego do powiedzenia. Ale zanim zacząłem to robić, musiałem popełnić mnóstwo, mnóstwo błędów i nagrać parę kiepskich filmów. A czym nagrywałem te filmy? Teraz pogadajmy o technologii.
Kiedyś nie byłoby to możliwe, ale dzisiaj każdy z nas, no prawie każdy z nas, ma w kieszeni bardzo potężny aparat. I ten aparat w zupełności wystarczy do tego, żebyś nagrywał wysokiej jakości filmy. I tak, wszystkie moje filmy są nagrywane iPhone'em. Tak po prostu. Zastanawiam się, co prawda, czasami nad kupieniem lustrzanki, ale potem sobie myślę, ale po co? Przecież jakość tego wideo jest naprawdę dobra i niczego tutaj nie brakuje. Ale pierwsze filmy nie wyglądały tak dobrze, a było to spowodowane tym, że do końca nie wiedziałem, w jaki sposób to robić. Na samym początku po prostu brałem iPhone'a i do niego mówiłem, a potem ten film wgrywałem do świetnego oprogramowania, jakim jest DaVinci Resolve. DaVinci Resolve to jest darmowy program, który ma wszystkie bajery i wszystkie zaawansowane narzędzia, które mogą Ci pomóc właśnie w montażu. Więc jeżeli chcesz nagrać fajny film z wakacji, to bardzo Ci go polecam, ale przenosząc tam bezpośrednio plik, może się okazać, że on jest zakodowany i ten kolor nie wygląda tak, jak wyglądać powinien. Zorientowałem się dość późno, shame on me, i część moich filmów wygląda dość dziwnie, jeżeli chodzi o kolory, w szczególności tych pierwszych filmów. Dopiero później zorientowałem się, że te filmy trzeba sobie pokolorować. Kiedy nauczyłem się już DaVinci Resolve, mój kolega powiedział, że używa takiego programu, który dzięki AI analizuje to, co do niego mówisz i ten tekst pojawia się na ekranie, potem edytujesz to wideo trochę tak, jakby było po prostu Wordem. Kurde, genialna sprawa, bo montaż filmów zajmował mi czasem nawet 8 godzin, mimo że nie wyglądały one wcale dobrze. I w ten sposób odkryłem Descripta. Descript to jest świetne oprogramowanie do robienia tego typu rzeczy, dlatego że możesz usiąść, nagrać część, jeżeli nie jesteś z niej zadowolony, możesz ją zmienić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Od tego czasu moje filmy po prostu wystrzeliły i to była fajna opcja. No ale oczywiście, żeby cokolwiek nagrać w Descripcie, to potrzebujesz względnie dobrego sprzętu. Liczy się tutaj dźwięk. I dość długo analizowałem, który sprzęt będzie najlepszy. Ja kupiłem Shure MV7. Natomiast jeżeli mówimy o dźwięku, to nie możemy zapominać też o świetle. Jeżeli chodzi o światło, to mogę wziąć po prostu tego gimbala, który dostałem na święta i pokazać Wam, jak to wygląda. Tutaj mam lampę, która jest lampą studyjną. Widzicie to, co się w tym momencie nagrywa. Dodatkową lampę, która jest lampą kontrową, lampę, która tworzy dla Was właśnie ten niebieski cień i ostatnio stworzyłem sobie właśnie za pomocą takiego LEDowego paska Oświetlenie tej tablicy, którą stworzyłem, a w ogóle do stworzenia tej tablicy zainspirowała mnie pewna pizzeria, która miała dokładnie podobny napis, przy czym tam nie było In Code We Trust oczywiście, tylko było In Pizza We Trust, więc warto rozglądać się dookoła siebie, żeby znaleźć to, co się Wam po prostu podoba. Ale w jaki sposób powstają scenariusze? Przygotowałem sobie też specjalne listy do tego, żeby weryfikować, czy ten scenariusz jest dobry, ale także, żeby umieszczać w nim treści, które będą sprawiały, że rzeczy będą ciekawsze. Używam do tego Notion, o którym wspominałem w filmie o tym, jak się uczyć. No i właśnie mam tam szablon, który zawiera bardzo ciekawe pytania dla mnie, które sprawiają, że muszę przez chwilę pomyśleć. Wymień 3 rzeczy, których nie wiedziałeś przed nagraniem tego filmu. To mnie zmusza do zrobienia jakiegoś researchu. To mnie zmusza do tego, żeby pomyśleć, co ciekawego, nowego mogę wrzucić, co nie było dla mnie tak do końca oczywiste i musiałem to znaleźć. I to jest całkiem dobra opcja do tego, żeby po prostu tworzyć to w taki sposób, żeby to było ciekawsze. No, przynajmniej mam nadzieję, że trochę jest. A jak tam hajsy z YouTube'a? A? Hajsy z YouTube'a? Żartujesz. Mam 1200 subskrypcji w momencie nagrywania tego filmu. <laughs> To nie daje pieniędzy. Już niedługo będę mógł umieszczać moje rzeczy, moje kursy na YouTubie, bo do tej pory też tego nie mogłem. Dlatego, że niedługo osiągnę limit 3000 godzin oglądanego wideo w ciągu roku. To naprawdę nie jest łatwe dobrnąć do tego poziomu, dobrnąć do tego miejsca. Natomiast z drugiej strony wiem też, że no, na początku te filmy nie były takie, jakie chciałbym robić dopiero teraz. Są takie, że naprawdę mi się podobają. I kiedy słyszę na przykład, że za dużo autopromocji albo za dużo tych przejść takich, wiecie, okej, nie podoba ci się, mam z tym luz. Wcześniej strasznie bym się tym przejmował, ale dzisiaj to mi ma się podobać ten film. Jeżeli on mi się będzie podobał, to będzie się podobał też wam. A jeżeli się wam nie będzie podobał, no to sorry, to nie jest lodziarnia, żeby wszystkim smakowało, nie? Czekaj, czekaj. To ty nie dostajesz za to żadnego hajsu? I tak po prostu to robisz? No, <laughs> widzicie. Z jednej strony buduję markę osobistą, co jest istotne, ale czy jest mi potrzebne? Niekoniecznie. My w branży IT mamy pracy tyle i ta marka, jasne, przydaje się. Jest miłe, kiedy ktoś powie, hej, oglądam cię na YouTubie. Jeżeli jestem na jakiejś konferencji, miło też było zobaczyć, ile osób przyszło na PHP-Con, na moją prezentację, to było super.
Ale dla mnie to jest realny biznes, dlatego że po prostu celem tego wszystkiego jest też to, żeby sprzedawać Wam moje usługi. Sporo osób przychodzi po kursy, sporo osób przychodzi po konsultacje i to jest świetne. Jeżeli chodzi o kurs Solida, który wydałem w styczniu, to już do tej pory zarobiłem na nim chyba około 20 tysięcy złotych. Może nie jest to dużo w porównaniu z miesięczną pensją dewelopera, ale z drugiej strony ej, wszystkie sprzęty się spłaciły i przede wszystkim widzę, że Wam się to podoba. Widzę, że Wam to pomaga w pracy. Piszecie do mnie maile czasami, czasami piszecie na Messengerze, na właśnie Instagramie, że to Wam pomaga w pracy. Nie ma nic dla mnie bardziej cenniejszego niż widzieć, że to, co zrobiłem, komuś pomogło i coś komuś dało. No właśnie. I przy okazji urodzin kodzik urodziny 20% do powiedzmy do maja na wszystko, jeżeli chodzi o kursy, czyli zarówno kurs startupu dla tych, którzy chcą stworzyć własne produkty i na kurs Solida, jeśli jeszcze go nie masz, polecam. A gdzie można mnie znaleźć? No oczywiście na YouTubie, ale nie tylko, bo również prowadzę Instagrama programistycznego, gdzie no, w miarę regularnie wrzucałem właśnie karuzelę z tematami programistycznymi, bardziej zaawansowanymi, mniej zaawansowanymi, ciekawostkami, które możesz sobie przeskrolować, a skoro już scrollujesz Instagrama, to może warto by było, żebyś poskrolował coś, co ma trochę więcej wartości merytorycznej. Dlatego na Lenkowski Dev mam już w tym momencie 900 obserwujących. Nie jest tego może zbyt dużo, ale pamiętajcie, ja zacząłem dokładnie rok temu. Z wyników, które mam dzisiaj, jestem bardzo, bardzo dumny i bardzo zadowolony. Chciałem Ci bardzo podziękować za to, że wysłuchałeś tego urodzinowego odcinka. Wiem, że ten film raczej będzie miał mniej oglądających, dlatego daj lajka, jeżeli dobrnąłeś do tego momentu, bo być może ktoś go sobie też będzie mógł zobaczyć. A jak wyglądają moje plany na przyszłość? Teraz pracuję nad kolejnymi kursami, chcę je robić lepsze. Chcę też, żeby mogły mieć wyższą cenę, ale też, żeby za tą ceną szła naprawdę wysoka, wysoka jakość. Dlatego teraz szykuję się na właśnie kurs wzorców projektowych, który będzie czymś więcej niż tylko zwykłym wideo. Przynajmniej mam taką nadzieję. Jeśli Ty masz jakiekolwiek pytania nieprogramistyczne i po prostu chciałbyś pogadać, to zapraszam Cię do komentowania. Jak wiecie, na każdy, dosłownie na każdy komentarz odpisuję. Zapraszam Was do subskrypcji, do lajkowania i do odcinków kolejnych, w których pokażę Wam coś ciekawego i nagramy coś, co może sprawić, że Zarobicie trochę więcej kasy, zrobicie nieco ciekawszy kod i zaimponujecie w swoim zespole. I chcę dodać coś jeszcze. Dla mnie robienie tego YouTube'a jest śmiertelnie poważne. Dlaczego? Bo ja to traktuję jako biznes. Biznes, który z jednej strony buduje moją markę, a z drugiej strony daje mi dostęp do Was, do ludzi, którzy chcą oglądać to, co robię i chcą często właśnie płacić za to w formie kursów. Dziękuję, że jesteś. Dziękuję, że zostawiasz lajki pod moimi filmami. Dziękuję, że mnie subskrybujesz. Dziękuję, że obserwujesz mnie na Instagramie. Dziękuję, że jesteś w moim newsletterze. Dziękuję, że poświęcasz mi swój czas i mam nadzieję, że dostajesz w zamian wartościową treść. Jestem ciekawy, od kiedy tu jesteś. Chętnie dowiem się tego z komentarza. A jeszcze bardziej jestem ciekawy, czy pamiętasz ten stary dżingiel? Do zobaczenia w następnym odcinku. Obiecuję, że następny odcinek będzie już 100% merytoryczny. Cześć!